Damy radę.
Już co było?
O nie!
Zrobię.
O, to za wstyd!
To jest Co nie umiesz, a się śmiejesz non stop. Cześć wszystkim, tu Aisza. Jesteście na kanale YOTO Toys. Zapraszam was na nowy odcinek. W tym filmie koło fortuny decyduje o naszym dniu.
Decyduje na naszym dniu.
Nie!
Nie!
Co nie?
Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku koło fortuny będzie decydowało o gimnastyka challenge. Co wy na to?
Co?
Ja chyba już muszę iść.
Ja też. Ja muszę iść.
Elias woła mnie na piłkę.
I mam lekcję.
Stop! <laughs> Nie, nie, nie. Słuchajcie, Majusia, nasza
Ja mam egzaminy, mam egzaminy.
Majusia <laughs> na początku czerwca będzie miała kolejne i ostatnie zawody w tym roku, można powiedzieć szkolnym. Nie w tym roku, czyli do września, tak?
Tak, szkolny.
Będzie miała jakby przerwę i to będą ostatnie takie decydujące zawody i będzie naprawdę ogromna konkurencja, więc musicie po prostu pomóc Mai, tak?
Tak. Tak.
To ja im muszę pomóc.
Jak nam pomożesz? Będziemy występować?
No bo wy nie umiecie nic.
Ale nie mówi, nie, by tak nie powiedziałabym.
Słuchajcie, w tym odcinku Majusia was trochę wymęczy.
Mama z nami będzie.
Ja nie będę ćwiczyła.
Będziesz.
Dobra, okej. Tak? Jeśli, słuchajcie, będzie dużo łapek w górę, no to ćwiczę razem ze wszystkimi, ale już <laughs> teraz widzę, że jeśli rozbijemy się na pary, no to jedna osoba nie będzie <laughs> miała pary.
Jeśli lubicie filmiki gimnastyczne i czekaliście na taki odcinek, to zostawcie łapkę w górę. Odliczam 3, 2, 1, jest w górę. Zaczynamy.
Oj, dzisiaj was wymęczę.
Mamy tu koło fortuny. Mamo, co oznaczają te cyferki?
Słuchajcie, te cyferki oznaczają to, do której drużyny traficie.
Co, dzisiaj nie decydujemy o drużynach? O nie! Ja chciałam być z Tosią.
A ja z Danielem.
Nie, ja z Jankiem nie chcę być!
Nie obojętnie z kim będę i tak wygram.
No to będziemy razem.
Słuchajcie, zaczynamy. Jestem ciekawa, co... 3. Ojże jest trójką.
3. Znowu.
Okej, zapamiętaj.
Trójka.
Dwójka!
Okej, Janek. Ja się nie zdziwię, jeśli wypadnie jedynka. O!
Okej.
To był krzyk radości, czy ja?
Nie, jest to...
Nie? No okej.
Nie wiem.
Słuchajcie, stop, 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 stop. Czekaj, czekaj. Czyli mamy już trójeczkę. Tak, możemy już...
Ja się nie spodziewałam.
My możemy.
Dlatego ja krzyknęłam.
Ale ty jeszcze nigdy nie ćwiczyłaś razem z Jankiem, prawda?
Nie, nie było tego. No to będziesz miała okazję. No cóż, teraz ja.
Jesteś gotowa?
No nie.
O, ale cipa.
Cicho, cicho, cicho. Jeszcze raz.
Na pusto.
No.
O! Czyli nowa drużyna! Teraz ty kręcisz, ja ostatnia. Jestem bardzo ciekawa. Tosia jest dwójką, tu jest jedna drużyna, idźcie sobie.
Trójka,
O, czyli ty jesteś Tosią?
Wygramy, Tosia!
Nie! Ja jestem z Danielem.
No i...
Nie! O nie!
No cóż,
Wygramy, Tosia!
Ale to jest ten sam poziom co Janek, no.
no nie wiem, czy z mamą w ciąży można być... Można wygrać.
Wygrać, ty chciałaś powiedzieć. No.
No, ale spróbujemy.
Ale my mamy taki plus, ponieważ ja nie będę mogła robić ćwiczeń na brzuchu, nie mogę robić
Tosia!
przewrotów, więc jakby tutaj mamy plus i punkty jakby i tak będą równe.
Jej!
Cisza tam, ćwiczymy, Tosia. Do przodu, do przodu, Tosia!
Raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa.
Ale wydaje mi się, że to już za późno, za późno zaczęliście działać.
Dawaj, Tosia! Dawaj! Dawaj!
Co to było? Słuchajcie, teraz każda drużyna ma minutę na swój pomysł na nazwę drużyny. Co się tu dzieje? Jakiś ślub czy co? Nie rozumiem. Dobra, każda drużyna ma minutę na wymyślenie nazwy swojej drużyny.
Tosia, najpierw ja otworzysz.
No to co wymyślimy?
Ciężarne.
Słucham?
Ciężarówki. Ale słuchajcie, wy się wymęczycie jeszcze przed rozpoczęciem challenge'u.
Dzisiaj wygramy, wygramy. Nasza drużyna petarda.
Nasza drużyna to Ninja Kebaby!
Nasza drużyna to ciężarówki!
Ciężarówki!
Dlaczego ciężarówki?
Bo pochodzi od nazwy Mama w ciąży.
Dokładnie. <laughs> Tutaj ja, Daniel.
Ja jeszcze nie jestem!
Nie, kto był w pierwszej drużynie? Zapraszam!
My byliśmy z Danielem. Chodź.
Nie, mnie tu nie ma!
Chodź, jedziemy, jedziemy.
Ja właśnie widzę, że jest.
Będzie fajnie, chodź. Ja czy ty? Dawaj ja. Za pierwszym razem, ty za drugim razem.
Prawda jest. Mama, ale nie w tą stronę. Papier, kamień, nożyce! Papier, kamień, nożyce! Papier, kamień, nożyce! Ha.
O nie! Dobra, lecimy. Mam już odejść na sekundę? O? Obręcz noga do góry!
Obręcz nosa. Nie, nie wiem co.
Obręcz plus noga do góry. Nie wiem. Słuchajcie, to nie jest ćwiczenie na brzuchu, więc ja to mogę zrobić.
Co to? Nie, no dlaczego?
Robimy, fajne to.
Pierwsza drużyna, ja prezentuję wasze ćwiczenie.
Dobra, Maja, pokaż nam. Damy radę, spokojnie. Co to taki ten? Spokojnie.
Jestem mężczyzną.
Tak, dawaj. No właśnie, płaczesz. Tak, noga do góry i obręcz.
Nie!
Brawo! Daniel, dasz radę.
Nie dam.
Dobrze, mama.
Jej!
Pół punkt.
Ja?
Ale ty...
On nie dostanie.
Ja nie zrobiłem?
Co? Ale zrobiłem!
Ostatni raz. Dasz radę, dasz radę! Ciężarówki, ciężarówki!
A ty postawiłeś nogę.
Widzisz, widzisz?
Nie no, patrz, no to się robi o tak.
No ja myślałem.
To nawet noga nie ciąga. Nie ma punkt.
Ten, kto dostaje punkt, ten dostaje tatuaż.
Czyli my mamy tylko jeden punkt. Ja nie chcę tego Dino. Mogę jako... O, to jest fajne.
Swojej mocy?
Tak, chcę to. No wierzyłam w ciebie.
Dostaniesz tatuaż.
Jak? No to najłatwiejsze było. Słuchajcie, nasza drużyna dzięki mnie ma pierwszy <laughs> punkt. Jeden punkt.
Mówiłem, że gimnastyka to nie jest dla mnie.
Zaraz nauczę ci.
O, kolejny. Słuchajcie, wy musieliście razem być w drużynie po prostu.
Tak.
Naprawdę.
Tak, mówiłem na początku.
Co? Druga drużyna.
Proszę.
Petardy.
Tu.
Noga do głowy od tyłu. Maja, pokaż proszę. O, to...
O!
Noga do głowy od tyłu.
I...
Super!
Jej!
Teraz wy petardy.
Damy radę. Damy radę.
<laughs> Dacie radę, dobra, dacie radę. Próbujcie. Tak, do głowy. <laughs> Maja, Maja, Maja decyduje.
Nie, ale to jest za trudne.
Dla ciebie to obręcz był za trudny.
Nie! Nie zaliczamy! Nie zaliczamy, no bo to
Czekaj,
Dla mnie to jest...
się...
czekaj, patrz na tatę, patrz na tatę. Tata, patrz na tatę, co nie tak?
Nie zaliczamy.
Jej!
Trzecia drużyna, kebabki, zapraszamy!
Ninja kebabki.
Dobrze, już.
Kto?
Dzień dobry.
Papier, kamień,
Kto z was?
Aisza.
nożyce.
Dobra.
No szybko.
Papier, kamień,
Nożyce.
Ona wygrała.
nożyce.
<laughs> Dobra.
A Jezu! Nie!
Tak?
Nie!
Dobra. O, jak mocno.
Ale to jest fajne, nie, to nie fair.
Mostek.
Ale most zostanie?
No, zostania.
Nie!
Nie.
Nie! Ale...
Możecie z leżenia, ale zobaczcie, co jeszcze będzie.
To jest dać na nich łatwiznę.
Nie, to nie będzie łatwe.
Dawaj, Maja!
O!
I hopa.
Dobrze.
Dokładnie tak.
Ej, to nie zostania!
Dobra, nie dadzą rady.
Co? Nie, ale to jest takie nie.
Tak? Tak. <laughs> Widzisz co?
Maja, ale to mostek! Janek, to jest mostek!
Janek robi!
Ale to nie jest mostek, no co ty?
Janek, kulik, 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 kulik!
Kulik, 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 kulik.
Ale on głowy nie oderwie.
Słuchaj.
Ja widziałem, że Aisha podniosła, ale kulika ja nie widziałem.
Ale ja
No tak, Aisha się...
Czyli Aisha ma jeden punkt. Janek próbuje ostatni raz.
Dawaj nogą!
No, okej, czyli drużyna kebabków dostaje 2
Mówiłem, że zrobiłem!
Boli, boli.
punkty.
Nie!
Jakie dwa punkty?
Tak, 1, 2.
No dwa! Nie, dwa!
A!
A nie ma kebabów.
<laughs> Drużyna kogo? Ninja kebabków wybiera.
Który chcesz bohatera?
My mamy dwa punkty.
Uuu.
Witajcie ponownie, tu drużyna ciężarówek. Kręcimy.
Przewrót.
Przewrót do tyłu przez głowę, ja tego nie dam rady. Niestety jeszcze raz robimy.
Będziemy mieć szansę na zjazd.
Szpagat z nachyleniem. Maja, jak to było?
O nie! Nie, nie!
Ja wiem, o co.
Dobra, robimy.
Po pierwsze, ja nie umiem szpagatu.
Ciężarówki dadzą radę. Powtarzaj za mną. Ciężarówki dadzą radę.
Jak umiesz szpagat, to jest łatwe.
Uwaga, Maja nam zaraz zaprezentuje nasze ćwiczenie.
Nasze.
Nasze.
Niestety.
Tak, okej. Super, brawo. Zrobię. Próbuję tylko przynajmniej.
Może być jak mama, ale nie tak.
Zrobiłam? Co? Nie!
Ja myślę, że to mamy punkt, a za na pół punkta.
Co zrobiłeś?
Zrobiłam, no.
Nie.
Tylko że bez na...
No dobrze, dobrze.
Do?
Sędzia Bu jest mamą.
Dasz radę! Dasz radę! Dasz radę! Dasz! Maja, decyzja.
Nie ma punkt dla Daniela.
Decyzja. A?
Nie! Jej!
Tak?
Dziękuję!
Nie!
Dziękuję! Dziękuję! Ała!
Czekaj, mamy coś dla ciebie.
Ale już wybrała się dla ciebie.
O matko, co nie... O Boże!
Ale co, ale nie, ja sam chcę wybierać.
Takie fajne. Dawaj.
Nie, chcę smoka.
<laughs> Jak Daniel nie chce, to ja chcę to.
Drużyna petardów.
Petardów, petardy, petardy. Kręcimy. Przewrót do tyłu przez głowę. Bardzo, bardzo fajne, bardzo łatwe.
Dobry pomysł.
Dacie radę.
Dobra.
Uwaga, Maja prezentuje ćwiczenie.
I...
Łup.
Jej!
Brawo! Petardy! Petardy!
Ty robisz.
Nie wyszło, nie wyszło.
Co nie wyszło?
Naprawdę nie wyszło.
Co to za wstyd?
Udało się! Udało się! Udało się!
To jest fikołek do tyłu.
Ja teraz, ja.
Dobra, dawaj. Motku. Drużyna petardy mają 2 punkty. A my ile?
No takie.
My mamy 3.
Jakie trzy?
Z trudem, z trudem.
<laughs> No tak.
I mocno!
Maczugi! O, to jest najłatwiejsze!
A co się robi?
Majusia wam prezentuje. Brawo! Słuchajcie, macie tylko
Trzy rundy. To jest trudne.
Nie, to jest łatwe!
dwie próby. Dwie próby, dwie próby.
Dziękuję.
Dwie próby. Dawaj. Janek.
Jest!
Jest! Ale się udało.
Żyjesz? Masz tam coś?
Nie.
Buza nie masz, okej.
Mam, nie mam.
Dobra, ma Aisza. Aisza, uważaj! Odejdź, odejdź, odejdź! Daniel, uciekaj, uciekaj, Daniel! Pierwsza próba i druga.
Kebabki! Kebabki! Kebab!
Nie! Jej!
Nie, jeden!
Jeden punkt.
Nasza drużyna ma kolejny punkt i mamy razem 3 punkty.
Tak, mamy tak samo, ale zaraz będziemy kręcić, więc będziemy mieć 5. Mam nadzieję.
Nie zapeszaj.
<laughs>
Fajnie by było, gdybyś...
Ale nie teraz mi.
Nie, teraz my, pierwsza drużyna, wy druga byliście. Raz, dwa, trzy, mocno.
Fala, fala, jej!
Jak ty to zrobiłeś?
Nie wiem.
Maja nam prezentuje piękną falę. Tak. I tak.
Co? Nic nie zrozumiałem.
To była ta fala.
Nie, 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 nie.
Tak. Patrzymy uważnie na Maję.
I tak.
Super.
Już zrobiłem.
Zaczynamy, robimy, tak?
Tak.
Gotowy? Raz, dwa, jeden.
A może chcesz?
Tu z ogniem, panią.
Okej.
Mamy 5 punktów! Mamy 5 punktów!
A mówiłem, że będziemy mieć.
Nie wiadomo, jeszcze się challenge nie skończył.
Ale ja mówiłem, że będziemy mieć 5.
I teraz drużyna petardy. To się kręci.
Nie.
Ale ty dotykałeś, jeszcze raz. Mocno. O, jeszcze raz. Coś pomiędzy. Raz, dwa, trzy. To było pomiędzy, to było...
Ale było.
Ale nie, ono się tak...
To było
Ale tak!
A, tu. Tak było.
Tak było.
Tak było.
Tak.
Obręcz plus gwiazda. No powodzenia wam życzę.
No właśnie.
Maja nam prezentuje kolejne ćwiczenie. Brawo!
Wow, brawo. Tu, tu, tu. Yeah!
Wow!
Nie!
Co? Ma jak wyszło?
No takie pół-pół, ja też nie wiem, bo...
Dobra.
Bo było tak, że...
No to jeszcze raz spróbuj.
Ale gwiazda musi być, że stać, a ona no nie stała.
Gwiazd, no. Na leżąco, no to jak umie, trudno.
Nie umiem,
Ja w ogóle nie umiem. Nie wiem, dlaczego komentuję.
Ja bym zaliczyła.
Ja też, teraz tak, teraz tak.
Ja bym zaliczyła.
Pół tak, pół na pół.
Dobra, zaraz zobaczymy. Jeśli tacie się uda, no to drużyna.
Sam Daniel. Oczywiście się uda. Cicho!
Ale ty zawsze tak robisz, to nieprawidłowe.
Cicho!
Dobra, raz, <laughs> dwa.
Czekaj, zaraz się uderzę.
No to ja tak nie zaliczam.
Co?
Nie można, to nie do zaliczenia.
Raz, dwa, trzy. Łap, łap, ło, to było piękne.
Ale nie wiem, ale nie, ja myślałam, że zaskoczy na dno, ale to nie, to nie. Ja będę jak Maja, to się nie liczy, nie, nie.
Dobra, to...
Dobrze, to się zalicza, tata nie. No bo to jest nieprawidłowe. To musiałam leżeć tam, a ty zrobiłaś jakoś tak.
I kolejna drużyna. Obręcz, kręcenie na ręce. No to
To jest
raz.
Dobra, ja liczę.
Maja, pokaż.
Ale na palcu a może tak? Umiem tak? Zaczekaj.
Raz, dwa, trzy, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, już. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, stop, stop!
O, już, już, stop, stop, już.
Już. Raz, dwa, trzy. Już!
Już.
Nie udało się.
Raz, raz.
Raz.
Maja.
Nie, na palcu!
Czemu 10?
Na palcu.
10, bo tak było. Raz, no. Raz, dwa.
Raz. Ej, no już źle, No ale nie,
0, 0,
Już.
Teraz Aisza.
0, 0, 0, 0, 0,
nie zaliczamy.
Dlaczego?
0, 0.
Zobaczymy.
Słuchajcie, proponuję, aby w kolejnym filmie Daniel był sędzią.
Zgadzam się, okej. Nie, no ale to nie jest tak.
Ale czekajcie! No nie!
Nie!
Ale wy myśleliście, że wy wylosowaliście najłatwiejsze.
Ale my wylosowaliśmy. No to sam nie umiesz, a się śmiejesz non stop.
O, to już było niemiłe dla niego.
O!
O!
Już on przeprosił, już Daniel przeprosił.
Dobra.
A ja i numer 2.
Jeszcze raz!
Aisza.
Niestety drużyna ninja kebabka nie dostaje punktu.
I teraz drużyna ciężarówki. Dawaj, puść to. Tu. Dobra, slajd, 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 proszę, slajd.
Tak?
Slajd. O ja nie mogę na leżąco. Dobra, jeszcze raz, dawaj. Dawaj, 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 niech będzie slajd, niech będzie slajd, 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 slajd.
Daj, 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 daj!
Jeszcze raz.
Raz, dwa, trzy, cztery, nie.
Nie, jeszcze raz, mocno.
No, noga do góry bokiem.
Bokiem, okej.
Nie zrobię to.
Damy radę. Maja prezentuje kolejne ćwiczenie. O matko. Brawo! 2, 3.
Nie, mama, nie, zrób tak. Daj mi nogę. O tak, o tak.
Dobra, ja wiem, dobra, ty ciężarówkę, tak?
Dobrze.
Ale mi się wydaje, że wtedy było lepiej, jak ja tak trzymałam. No.
Mamo, nie, było teraz lepiej. Jak ty zrobiłaś o tak.
A ty?
Nie, ona nie robi.
Po chłopcu!
Czekaj, czekaj. A może tak?
Nie, to nie to ćwiczenie.
Nie, nie,
To wybierasz, za mnie wybierasz.
Nie, mi, a.
Ja chcę tego ptaszka, a ty nie zaliczyłeś.
A. Zapomniałam.
Słuchajcie, ja mam 4 tatuaże. Czy jest jeszcze jedna taka osoba, która ma 4 tatuaże na jednej ręce? Albo na dwóch. Serio? Ale tak serio? Kto jest tu bossem? Ja jestem tu bossem.
Bobasem, a nie boss. Raz.
Tu jest mój bobasek.
Agu.
Kto z was zakręca kołem?
Ja teraz.
Tak? Na pewno?
Tak, ja.
No szybko. Zaraz jeszcze raz gwiazdę wylosujesz. Nie, nie. Jeszcze raz. Mocno. O, należąco jedna noga do głowy.
Dobra, jest!
Maja pokaże.
Poka taka.
Jakby tak, foka albo kobra.
Kobra.
Brawo!
Proszę powtórzyć.
Daniel.
Brawo, Tosia! Brawo!
Ja uważam, że zaliczone. Fajnie.
Tak, zaliczone.
Dobre, dobre. Wyszło dobrze. Mesio! Mesio!
Tak, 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 tak.
Mesio! <laughs> Maja?
To, ta, to, ta, to, ta.
Poszło!
Maja tak ci pokazuje.
Dobra, tylko to się ma punkt.
Słuchajcie, ostatnia runda i drużyna Ninja Kebabów. Kebabów? Kebabków?
Kebabków.
Ale
Wylosujecie.
Nie, moje nie.
Szpaga!
Szpagat, szpagat! Za chwilę Maja nam zaprezentuje szpagat. Patrzcie uważnie.
A sznurek?
No jakby sznurek, dawaj.
Zaczynam od 1.
Dobra.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Brawo!
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, róbcie już. <laughs>
Ninja kebab. Ninja kebab.
Ja daj, pokazuj.
Nie jestem pewna, czy to przywitanie wam pomoże.
Tak, to prawda.
Maja?
No tak. No ej, to on nie umie szpagat.
On zrobił, to prawda, Maja, on zrobił.
No ale to się liczy.
Ale gdzie on zrobił? Ale ta noga ta, on...
To nie tak samo robił.
Tak, ja robiłem tak samo.
No i on ale on nie zaliczył.
Ja myślę, że to się liczy.
On zrobił.
Liczy?
Liczy.
Aisza, Aisza, pomogę ci.
Nie wiem, w jakiej jestem drużynie.
Nie trzeba, nie trzeba.
<laughs>
Okej. Ja ci trzymam tą, dobra.
O.
A Janek tak samo robił.
<laughs>
Już tak robił i Daniel i Janek tak samo.
Ale to Maja decyduje. U ciebie naprawdę totalnie nie. U ciebie nawet tu kolana nie jest wyprostowana.
Ale dlaczego? Daniel i Janek tak samo.
Ale mi się nie...
Nie, daj.
Mogę wam coś powiedzieć. Przykro mi, ale nikt z was.
Ale nie, ale Janek, nawet ja będę protestował.
Nie, to nie jest sprawiedliwe, Maja.
Nie jestem w ich drużynie, ale Janek zrobił dobrze.
Dobrze.
Ale on tak zrobił.
Ale Maja, nie każdy umie szpagat do końca robić, no co ty?
Ale on... Myślisz, wszyscy umią szpagat?
Tutaj?
Oprócz ciebie nikt nie umie robić szpagat.
Maja decyduje.
Ale...
Maja.
Ja nie wiem. Janek punkt, a Aisza niestety nie ma punktu.
Jeżeli będzie remis.
Tak, jeśli będzie remis, to mamy jeszcze dwa dodatkowe zadania. Co wy sobie pokazujecie? Ile macie punktów? Dobra, za chwilę, za chwilę dowiemy się, okej. Za chwilę, za chwilę. Słuchajcie, drużyny już podliczyły punkty. Zaczynamy od drużyny Petardy.
Petarda.
Ile macie punktów?
4 punkty.
Drużyna Ninja Kebabki.
Mamy 4.
Drużyna Ciężarówek ma 6 punktów.
6! Ale to nie jest moja zasługa.
<laughs> Mamy 6 punktów. Niestety taty przy nas nie ma, ponieważ on nagrywa. Czekamy na werdykt. Tam, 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 tam.
Nie, bo dwie ręce poproszę. Nie, nie, o, nie, o.
Drużyna ciężarówek! Gdzie drużyna ciężarówek?
Stop, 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 stop.
Nie. O co chodzi?
Do widzenia.
Do widzenia, do widzenia, do miłego zobaczenia.
Do widzenia. Do miłego zobaczenia.
Jeśli ten film wam się spodobał i chcecie kolejny taki filmik, to zostawcie w górę. Do zobaczenia!
Do zobaczenia, pa!
Pa, pa!
Ej, to nasz puchar razem! On już zabrał puchar, nasz!
Ej, mój.